Bez wątpienia jest to sama radość, czysta przyjemność, czujemy się bajkowo, wyśmienicie. Mamy koło siebie samych przyjaznych nam ludzi, tylko osoby, które są nam bliskie. My uwielbiamy kontakt z ludźmi, uwielbiamy relacje międzyludzkie, dlatego jak gdyby to, że dzisiaj tu możemy gościć tak dużą rzeszę naszych przyjaciół, naszych kolegów, sprawia, że dla nas to jest wymarzony czas, wymarzone miejsce. Jesteśmy szczęśliwi po prostu.
Prywatnie święto, firmowo święto, cudowny czas. Tak jak kolega wspomniał, relacje były zawsze na pierwszym miejscu w naszej firmie. Wspaniali ludzie, dzięki nim budujemy tą firmę, która rośnie z roku na rok coraz bardziej. Jest nam niezmiernie miło, że ta rodzina bajkowa z roku na rok wzrasta i ja prywatnie myślę, że kolega również czuje tą radość, szczęście, wzruszenie, że możemy w takiej przestrzeni jak dziś być. Na co dzień zajmujemy się głównie dachami, oknami, elewacjami. Od jakiegoś czasu rozwinęliśmy działalność również o dofinansowanie z programu Czyste Powietrze.
Działamy w tym momencie na 4 rynkach. Jest to Radom, Rajec, Zwoleń i Puławy. Zaczynaliśmy od 2 osób, czyli byliśmy tylko my dwaj. W tym momencie jest to 40 osób zatrudnionych w firmie i ponad 150 ekip wykonawczych, które współpracują z nami.
Wydaje mi się, że emocje dopiero przed nami. Część oficjalna, życzenia już minęły. Teraz myślę, że tylko już szampańska, wyśmienita zabawa do białego rana.